Hejka, kochani!
Hejka, kochani.
Co robisz?
Na pokoju.
W pokoju jesteś, ale co robisz w tym pokoju?
Nie.
Bawisz się i co układasz?
Lego.
A proszę poprawić nóżki, proszę pana. Najmilszego mojego. Nie możesz Ironmana złożyć. Zaraz złożymy mu kask. Zobaczcie, kochani, jaka fajna mata przyszła Maksiowi ostatnio. Tak, mama kupiła. I tu są literki, prawda? A pokażesz jakieś literki wszystkim? Pokażesz?
A, B,
ABC. A pokaż wszystkim, gdzie jest P jak pizza. Bo oni nie wiedzą.
C. Daleko jest.
Daleko jest, ale pokaż. Zrób hop na tą literkę.
Tak. Hop.
O nie, gdzie jest P jak pizza?
Tu.
Tu, tak. A my jak mama? Maksiu?
Już, patrz. Happy woman.
Założyłeś. A gdzie jest my jak mama?
Jak mama.
Tak jest.
Ma to.
Jak Maksiu. A gdzie jest U? Gdzie jest U? Synciu, gdzie jest U?
Daleko.
Daleko, no ale pokaż.
Jak U.
Jak U. A gdzie jest... Gdzie jest I? I.
I.
I jak Irek. Gdzie jest I jak Irek?
Jak Irek.
Jak Irek. Mhm. A gdzie jest L jak Lego?
Jak Lego, jak Iron.
Jak Lego, tak. Masz Ironmana z Lego i dlatego jest Lego. Tak jest, dokładnie. A gdzie jest ty jak tata? Rybko? Ja tam się odbijam.
Ja.
Gdzie jest ty jak tata?
Jak tata.
Jak tata. A jak Aga? Ostatnie już literki pokaż. A jak Aga. Gdzie jest A jak Aga?
Tak. Aga.
No ale pokaż, musisz nadepnąć nóżką, żeby było zaklepane.
Tak?
Pokazane. A, jest, <laughs> nadepnąłeś, dobra. A pokaż wszystkim piękny swój plecak. Pokażesz tutaj z bliska, mama pokaże. Daj. O nie, o nie. O, przyprowadziłeś mi drzwi, dobra, dziękuję. Taki plecak Maksio ostatnio wyprosił w Reserved, tak mu się spodobał, mówi, kupisz mi, proszę. No i taki plecaczek, taki trochę military, <laughs> takie mam wrażenie. Z Mickey Mouse, dwie kieszoneczki, zobaczcie, z Mickey'm, łapka, regulowany, idealny na jego, że tak powiem, wiek, wzrost.
I kosztował 30 zł z 80. 80 bym chyba w życiu nie dała za taki malutki plecaczek. No ale 30 to już wiecie. To już wiecie, tak miało być. W ogóle wywaliło mnie, nie wiem dlaczego. Nie mam statywu, mam telefon, a co prawda w ręku trzymam, ale nie wiem dlaczego mnie wywaliło, przestało się nagrywać. A nic nie, ani nikt nic nie dzwonił, ani nic. Dobra, nie, mniejsza o to. Także 30 zł, ok.
Tak, tak, tak.
Zaraz Wam pokażę te super hitowe zakupy z Lidla.
O nie, jak złoty.
Naprawdę za totalne grosze. Powiem Wam tylko, że jutro czeka mnie taki dzień przyjemno-nieprzyjemny, bo jadę na takie dosyć,
O nie! Dlaczego już?
jakbym powiedziałabym, w ogóle wcale nieinwazyjne badanie, ale się trochę stresuję, no bo na rezonans, więc zobaczymy, co tam powychodzi. Na szczęście to nie dowiem się chyba tego od razu. <laughs> Ja mam jakieś schizy. Rezonans kręgosłupa, jakbyście pytali, to od razu Wam powiem. Maksiu. I właśnie jutro tak fajny, bo jedziemy razem z Jackiem sami. Trochę spędzimy sami czasu, wiecie, każde wyjście razem samemu, jak idą rodzice gdzieś tam sami, nawet na zakupy to jest przyjemne jak najbardziej, więc to jest fajne, ale nie fajne, że muszę iść na to badanie, no ale zapisałam się już miesiąc temu, więc muszę na nie iść. No i taka sytuacja. No ale mam nadzieję, że <laughs> jak już będą te wyniki, to wszystko będzie dobrze. Widzicie? Z nowym rokiem lat 30 czas się <laughs> przebadać, ale tak naprawdę zachęcam Was faktycznie do tego, abyście się badali, jak tylko Wam coś tam dolega, bo wiecie jak jest, wiecie jak jest w życiu. Więc kochani, my tutaj posprzątamy troszeczkę, pójdziemy na dół, będę robić naleśniki moim ukochanym blenderem, naprawdę on jest tak świetny, tak szybki, tak szybka praca jest tym blenderkiem, tak dużo czasu się zaoszczędza, jak mnie słucha, więc naprawdę to jest czysta przyjemność. Maksio robi ze mną zawsze koktajle, robisz ze mną koktajle? A jaki wczoraj piłeś koktajl? Z czego był?
Mutantem i mielonym.
Z bananem i z melonem. I dobry był? Mama tylko kroi, Maksio wkłada i włącza blender i po prostu ma radochę z tego. Więc zaraz będziemy robić naleśniki dla Maksia. Ok? Będziesz robił z mamą? Ja ugotowałam wczoraj cały wielki gar gołąbków, więc mamy na dzisiaj, jeszcze na jutro te gołąbki. Dogotuję tylko ziemniaki, bo powiem Wam, że ja nigdy nie jadłam gołąbków z ziemniakami. Nóżki poprawniunia.
Nigdy nie jadłam. Nóżki popraw, tak się nie siada. Bo u mnie w domu się nie jadało z ziemniakami, po prostu jadło się same gołąbki i tyle. A u mojego męża w domu jadało się gołąbki z ziemniakami i właśnie tak od niego to przynieśliśmy. I to jest naprawdę pyszka. Dajcie znać, jak wy jecie gołąbki. Czy z ziemniakami, taki team, wiecie, ziemniaki, coś do gołąbków, czy team totalnie są te same gołąbki, bez niczego totalnie. Tak jak do tej pory jadłam, ale nie wiedziałam, co dobre. Także Maksio się tu bawi, znalazł figurki z Lego, które mu zamówiłam z Shopee. O, ja sobie wszystkie wyłożył na stolik i się bawi, ale myślę, że po prostu albo po prostu przyniosę tutaj statyw i pokażę Wam, jak póki się ładnie bawi, te zakupy z Lidla. O, tak zrobię. A później na końcu idziemy zrobić naleśniczki. Okej, kochani, przyniosłam Wam pokazać te rzeczy z Lidla. Dla przypomnienia zamówiłam mu kiedyś w pierwszej przesyłce takie trzypak bluzek na ramionczka i dwupak z spodenek. Dwupak spodenek za 10 zł, słuchajcie. Także to zamówiłam za pierwszym razem, za 20 zł dwa outfity. Kolejnym razem zamówiłam... Niuniu, cichutko. Kolejnym razem zamówiłam mu dwupak, kolejny właśnie spodenek za 10 zł, przypominam. Czyli po 5 zł za spodenki. I kolejny taki dwupak spodenek letnich za znowu po 5 zł, za 10 zł dwie sztuki. Zamówiłam mu również wszystkie te dwupaki w rozmiarze większym, jakby na przyszły rok. Coś takiego, bo to na 5, na 4-6 lat, a ten jest na 3, na 2-4 lata, więc teraz będzie dla niego dobry ten, bo to jest rozmiar 98 na 104, a tutaj jest 110 na 116, więc będzie dobry za rok. Tak sobie wykminiłam. Zamówiłam mu jeszcze, słuchajcie, taką piżamkę, która w zasadzie śmiało może być, słuchajcie, komplecikiem, bo tutaj nigdzie nie ma żadnego, może tak was zniżę, motywu, wiecie, snu. Jak widzicie, normalnie koszulka taka zwykła, nic, wiecie, good night albo cokolwiek, jak nieraz są gwiazdki, księżyce i napisy. Czyli taki komplecik za 7,99, słuchajcie, to jest niesamowite. I kolejny komplecik, też jako piżamka nazwane, w tym samym rozmiarze, taki tygrysek i cieniutkie spodeneczki. Cieniutkie, bardzo fajne, bo te z tych dwupaków są już troszeczkę grubsze, natomiast nie są bardzo grube, nie będą za grube na lato, ale słuchajcie, te kompleciki po 8 zł, koszulka cieniutka, 100% bawełna i spodenki, to jest naprawdę totalny hit. Zaglądajcie na stronę Lidla, bo te promocje jakby cały czas trwa i one znikają i się pojawiają.
Mamo, no,
Nie możesz nałożyć znowu. Zamówiłam mu jeszcze taki kapelusz.
Majoja.
Zobaczcie, z 50 filtrem UV. To jest taki kapelusz typowy nad morze, na wakacje, nad wodę, ale również, wiecie, jak jest bardzo gorąco, żeby jest duża ekspozycja na słońce, żeby chronić łepek i szyjkę tutaj, więc naprawdę bardzo fajne i on kosztował 15 zł czy 11, jakoś tak. Także tak samo tanioszka. I zamówiłam jeszcze w ogóle, to jest też fajne naprawdę, takie skarpeteczki. Co prawda na Maxa już są za małe, wszystkie rozmiary, które tam były, były za małe. Tutaj mamy 3 pak w rozmiarze takim bobasowatym, 3-12 miesięcy i 12-24 miesiące. I zamówiłam to go razy 2 dla dzidziutków po prostu, moich najbliższych. I słuchajcie, taki trzypak skarpetek ze Snoopim, co podkreślam, ze Snoopim, czyli z jakimś tam, wiecie, bohaterem, z jakąś dziecięcą gwiazdą. Zawsze te wszystkie skarpetki, koszulki, to wszystko, co jest, wiecie, jakoś tak, jak to nazwać, sygnowane, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi, nie? Czyli na przykład z myszką Miki, czy właśnie ze Snoopim, jest zawsze o samo to, że jest z bohaterem po prostu droższe. A tutaj ten trzypak kosztował 2,99 i ciągle widzę, że pojawiają się te skarpety na stronie internetowej Lidla, w tym sklepie online, więc w ogóle hicior. Zobaczcie, za 6 par skarpet zapłaciłam dosłownie 6 zł, nawet niecałe, bez tam 2 groszy, więc niesamowite, naprawdę taniocha. Jak nie skorzystać? No powiedzcie, tyle ubrań, zobaczcie, cała góra ubrań i za wszystko zapłaciłam może, już może odejmę przesyłkę, czyli 9,90, to będzie około 110 zł. Rozumiecie to? Za wszystko. Więc to jest niesamowite. Za tyle ubrań na lato dla dziecka. No oczywiście jeszcze tutaj te spodnie zapakowane. No amazing. Dajcie znać, czy kupowaliście kiedyś ze strony internetowej Lidla, czy nie. Ja tak. Czasami mam taką fazę, że zajrzę sobie i coś tam upoluję właśnie, jak już naprawdę super się opłaca. Ten odkurzacz kupiłam ostatnio, który się super sprawdza, naprawdę super odkurza dywan. No i te ubranka, już tam nieraz coś kupowałam, a to, a to wsio, wiecie.
Fajnie mieniać, fajnie mieniać,
I naprawdę opłaca się zaglądać. Co się stało?
mieniać się.
Zmienia się Iron Man? Założyłeś, Mario, głowę Ironmana? Maskę Ironmana? Biedny Mario, no. Dobra, kochani, my mimo tej dobrej zabawy, Maksiowi muszę chyba przerwać, bo idziemy na dół robić te naleśniki, bo już jest taka pora na jego drugie śniadanie.
Więc idę. Zobaczycie, jak fajnie, naprawdę fajnie ten blender się sprawuje.
To się
To nie jest żadna ściema. No i oczywiście zachęcam Was do brania udziału w rozdaniu, które jeszcze trwa.
to jest mają
Cicho, cicho, niunia. Które jeszcze trwa. Będzie tu teraz mi śpiewał. Będzie tu teraz mi śpiewał. Świergotek mały. Więc słuchajcie, tutaj się Wam wyświetli filmik, w którym jest mowa o rozdaniu. No i oczywiście bierzcie udział, bo możecie wygrać taki sam blender. A ja idę już na dół, bo ten świergolek nie da mi nic powiedzieć. Zaczął się teraz akurat tak głośno bawić. Tak? Ciuciuruciu? Idziemy na dół robić naleśniki? No to chodźmy, ok? Let's go. Pokażemy, jak robimy naleśniki, ok? Więc kochani, blender już jest. Maksiu powie, co potrzebujemy do zrobienia naleśników. Ojej. Co potrzebujemy? Co to jest, Synciu?
mleko,
Potrzebujemy mleko. Mleko mu. A to?
mąka,
Mąka. I potrzebujemy
jajka,
jajko jedno. I potrzebujemy,
to
to nie cukier, to sól.
hul.
Sól. Więc będziemy robić sobie naleśniki tak totalnie na oko.
Patrz, robicie.
Maksiu będzie zaraz włączał, na razie nie włączaj, bo jest otwarte. Odejdź, niuniu. Dobra, dolewamy mleczko. Hop, siup, hop, siup, hop, siup. Dosypujemy mąki. Mniej więcej taka sama proporcja. Zaraz na...
Mąka.
Mąka. Pewnie zaraz narozsypujemy. Narozsypujemy? No, a jak? Jakby to mogło być inaczej? I wąchamy jajko, jest ok. Wystarczy, że ma...
O, patrz. O, to było.
Jest. Korek zaraz założymy na mleczko. Dobra. Szczypta soli.
Chodź.
Szczypta, tak jest. Ciu, na zdrowie. Co tam?
Teraz włączam.
Zakręcamy, sprawdzamy, czy jest wszystko dobrze zrobione i włączamy. Zobaczcie, jak to fajnie się robi. Prawda?
Tak. I wyłączamy.
No, możesz wyłączyć. O, i słuchajcie. Zobaczcie.
O, patrzcie, patrzcie.
Otworzymy. Powiedz, patrzcie.
Patrzcie.
Ciasto na naleśniki gotowe.
Modem.
Chcesz powąchać? Proszę.
To jest pin.
Jak pachnie? Pachnie jak naleśnik? <laughs> Także takie ciasto starczy mi na 2-3 cienkie naleśniczki dla Maksia. I to jest idealne, <clears throat> przepraszam, urządzenie właśnie po to, żeby zrobić naleśnik, który zaraz, wiecie, prosto z tego będę lać na patelnię i nie brudzę nic innego. Prawda, słuchajcie, ja już nagrałam filmik we współpracy właśnie z Blendy Go. Już tak naprawdę więcej nie musiałabym o nim wspominać, ale słuchajcie, to jest naprawdę <laughs> świetne urządzenie i bardzo serdecznie Wam polecam wziąć udział w rozdaniu. Zachęcam, zachęcam jeszcze raz. Moi drodzy, link, tak jak powiedziałam, gdzieś tam Wam się wysunął i będzie też w opisie.
Tu jest litka. Patrz, to jest litka.
Ej, nie rusz, coś ty.
Jest litka.
To jest zakrytka? To jest nakrętka na mleko.
Lat mleko jest.
Na mleko jest. <laughs> Poczekaj. Więc takim o naszym widokiem naleśników i trochę bałaganu będziemy się z Wami, kochani, żegnać. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie, za ten krótki odcinek.
Papa!
Trzymajcie kciuki, poczekaj chwilę.
Trzymajcie.
Trzymajcie kciuki za mnie, żeby badanie wyszło, wiecie, nie poznam go jeszcze dokładnie tego wyniku od razu, ale żeby już wyszło, żeby wszystko było dobrze, żeby wyszły wyniki jak najlepsze, więc trzymajcie mocno kciuki.
Tu.
Ja już się tak, wiecie, trochę stresuję dzisiaj, więc powiem szczerze, że poczekaj, nie <laughs> powiem szczerze, że pa, że nawet nie w głowie mi jest nagrywać coś więcej, także pożegnam się już z Wami, życzę Wam miłego, pięknego weekendu.
Tuki. Pa!
No. Trzymajcie się. Teraz możesz, Maksiu, zrobić papa i...
Pa, pa!
No, i zakryj. <laughs> Pa! <laughs>